Cześć, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku. Piękna pogoda, dlatego dzisiaj nadajemy z naszego pięknego ogrodu wystawowego w Katowicach. Chcielibyśmy Wam powiedzieć o kostce z firmy Libet. Jest to kostka Via Trio. Kostka, która jest w powierzchni śrutowanej. Również jest możliwość zakupienia tych kostek w innych wykończeniach. Posiada aż 7 innych wykończeń. Kolory, które chcemy Państwu pokazać, oczywiście zapraszamy do naszych ogrodów wystawowych. Znajdziecie tutaj aż 6 kolorów. Kolory ciepłe, poprzez przejścia po kolory zimne, przypominające beton architektoniczny. Kostka występuje w grubości 8 cm. Najdłuższy z elementów to jest aż prawie 45 cm. Kostkę możemy wykorzystać do zabudowy podjazdów, ale również świetnie spisze się na naszych alejkach czy chodnikach. Wszystkie te produkty mogą Państwo zobaczyć na naszych ogrodach wystawowych w Katowicach i w Rudzie Śląskiej. Serdecznie zapraszamy również do odwiedzenia naszego sklepu internetowego. Zapraszamy.